Dzień dobry Państwu. Ostatnio w naszym programie Compliance Update przedstawiałam temat w obligacji. Dziś chciałabym poruszyć temat istotny z punktu widzenia uczestników funduszy inwestycyjnych. Mianowicie w ostatnim czasie pojawił się wyrok sądu apelacyjnego, który dotyczy klauzul abuzywnych w statucie funduszu inwestycyjnego. Czy ten wyrok zapoczątkuje nową linię orzeczniczą dotyczącą funduszy inwestycyjnych zamkniętych? Czy w FIZ-ach nie będzie już możliwości dokonania redukcji wykupów? Skąd taki wyrok? Mianowicie uczestnik funduszu, jednego z funduszy inwestycyjnych, jak Państwo trochę pogooglują, dotrą Państwo, jakie TFI fundusz chodziło, złożył kilkukrotnie, tak w uproszczeniu mówiąc, dyspozycję wykupu, a ta dyspozycja kilkukrotnie nie była realizowana przez fundusz, przez zarządzającego z uwagi na brak gotówki w tym funduszu, brak aktywów płynnych. W związku z powyższym tutaj uczestnikowi skończyła się cierpliwość i wyniósł sprawę do sądu. W pierwszej instancji nie osiągnął sukcesu, natomiast w drugiej instancji, w sądzie apelacyjnym, być może z uwagi także na okoliczność taką, iż w tym czasie KNF cofnęła licencję temu Towarzystwu Funduszy Inwestycyjnych na żądanie i w związku z tym taka kara administracyjna widocznie została wzięta także pod uwagę przez sąd apelacyjny. Czy zmieni to praktykę orzeczniczą? Zapewne nie, ponieważ sama klauzula redukcyjna, czyli jeżeli w funduszu nie ma gotówki, następuje redukcja wykupów do takiej kwoty, jakiej w funduszu gotówka jest. Generalnie sama tego typu klauzula nie jest, jak sąd stwierdził w wyroku tutaj klauzulą abuzywną. Natomiast tutaj z uwagi na specyficzną konstrukcję tego przypadku i tej klauzuli, która zakładała redukcję wykupów do wysokości środków płynnych, ale na to, czy środki są w funduszu płynne, miał wpływ wyłącznie zarządzający. W związku z tym, jak wskazała KNF także w decyzji o cofnięciu licencji TFI w komunikacie dostępnym publicznie, KNF wskazała, że zarządzający o tę płynność nie dbał. Tym samym w wyroku sądowym wskazano, inwestor zdaniem sądu nie mógł o tym wiedzieć, że ta płynność nie do końca w tym funduszu będzie zagwarantowana. Nie był w stanie przewidzieć konsekwencji ekonomicznych takiej klauzuli.
Jaki to ma wpływ w ogóle na rynek funduszy inwestycyjnych, tak pokrótce? Po pierwsze, uznano, że inwestor, który zainwestował kwotę ponad 40 tysięcy euro, jest konsumentem. Bardzo istotne tutaj spostrzeżenie od strony sądowej. Po drugie, sąd przyjął, że statut funduszu jest umową. Tym samym dotyczyć będą tutaj wiele, a właściwie wszystkie kwestie dotyczące przepisów, wszystkie przepisy prawa, które dotyczą umów. Generalnie, jak sprawa dalej się potoczy, zobaczymy. Jest szeroko opisywana w specjalistycznych i branżowych mediach. Jeżeli będą Państwo chcieli w tym temacie, byśmy tutaj przygotowali dla Państwa taki specjalny program albo informacje, to proszę o pozostawienie takich informacji w komentarzach. Chętnie ze szczegółami poświęcimy tutaj program na to, by Państwu te kwestie w prosty sposób wyjaśnić. Kolejno chciałabym nawiązać do trzeciego rodzaju inwestycji, które chciałabym z Państwem poruszyć przy okazji naszych kolejnych spotkań. Mówiliśmy już o obligacjach korporacyjnych, dziś mówiliśmy krótko o funduszach inwestycyjnych. Być może chcieliby Państwo poruszyć kwestię weksli inwestycyjnych, wyjścia z inwestycji, gdzie zabezpieczeniem są weksle inwestycyjne, bądź innych inwestycji, co do których także ostrzega przed pochopnym podejmowaniem decyzji inwestycyjnych Komisja Nadzoru Finansowego. I tutaj w tym zakresie jesteśmy otwarci na Państwa propozycje i bardzo chętnie tematem się zajmiemy. Natomiast tak jak już o Państwu obiecywałam od kilku tygodni, mieliśmy się zająć tematem sygnalistów. W bieżącym tygodniu media obiegło ogłoszenie, w którym sygnalistę porównano do donosiciela, szpicla i kapusia. Ale czy sygnalista to rzeczywiście taka osoba? Czy nadal w naszym kraju panuje takie przekonanie, że ktoś, kto donosi do odpowiedniej jednostki urzędu na to, że dzieje się jakaś nieprawidłowość w firmie, w urzędzie, właśnie w instytucji, to jest donosicielem, kapusiem albo szpiclem? Czy w naszym kraju właśnie to przekonanie nadal jest powszechne? Jak to się przedstawia? Dziś właśnie zaczniemy wyjaśnienie kwestii sygnalistów zarówno w polskich, jak i unijnych przepisach prawa, a także podejście do naszej trochę mentalności w tym zakresie, bowiem z badań przeprowadzonych przez Fundację Batorego, która od wielu lat działa na rzecz regulacji między innymi instytucji sygnalisty, wynika, że Polacy popierają kluczowe rozwiązania dotyczące sygnalistów, czyli popieramy zgłaszanie niewłaściwych działań, niezgodnych z przepisami prawa, ale Właśnie, jest jedno ale. Poparcie to niekoniecznie znajduje odzwierciedlenie w konkretnych działaniach badanych przez Fundację Batorego. Jak wynika z tych badań, tylko 26% respondentów zdecyduje się na zgłoszenie do przełożonego podejrzenia o korupcji w miejscu pracy. Pozostała część nie zgłosi tej korupcji. Z czego to wynika? Będziemy się także o tym szerzej do Państwa zwracać w kolejnych naszych odcinkach. Kolejne badania Fundacji Batorego wskazują, iż aż 16% badanych warunkuje swoją decyzję o naruszeniu, o ujawnieniu naruszenia jego skalą, czyli małe naruszenie, ach, nie będę zgłaszał, częstotliwością, ach, zdarzyło się jeden raz, i sympatią do osoby skorumpowanej. Znam kolegę, owszem, przy kontraktach robi złe rzeczy, niekoniecznie takie, które z mojej perspektywy są akceptowalne, a także co do których wiem, że nie są prawnie akceptowalne, ale go lubię, więc nie zgłoszę tego nadużycia, którego on dokonuje. Ponadto 36% respondentów boi się, że po zgłoszeniu nieprawidłowości zostanie uznanych za donosicieli właśnie. Czyli jednak to w mentalności naszej gdzieś jest to donosicielstwo, właśnie w ten sposób traktowanie instytucji sygnalisty i rolą odpowiednich nie tylko organów, które tworzą przepisy prawa, ale generalnie uświadamianie społeczeństwa odnośnie właśnie rangi tego, że sygnalista to jest osoba, która działa nie tylko na rzecz, jakby właściwie nie działa w interesie, ale działa w interesie społeczności, jest właśnie bardzo duża. I tutaj wiele jeszcze pozostaje u nas do zrobienia, nie tylko w kwestii właśnie wprowadzenia tej szerszej ochrony sygnalistów, co do której będę tutaj Państwu przedstawiać, jakie są aktualnie wymogi prawne i skąd one wynikają, jak to wygląda w firmach, w instytucjach, ale także bardzo wiele, a właściwie chyba ogrom pracy przed nami w zakresie podnoszenia świadomości społeczeństwa o wadze i pożyteczności funkcji sygnalisty, a także w zakresie budowania zaufania w miejscu pracy i zwiększania akceptacji dla instytucji sygnalisty. Bo kto może być sygnalistą? Sygnalistą może być każdy z nas. Najprostsze przykłady z życia codziennego, chociażby z wczorajszych newsów telewizyjnych, obywatel nagrywający samochodową kamerką agresję użytkowników ruchu drogowego. Przecież taka osoba jest sygnalistą. A czy my akceptujemy agresję na drodze, jeśli ktoś zajeżdża skrzyżowanie, a ktoś inny po prostu agresywnie się zachowuje, kopiąc w drzwi samochodu, który powiedzmy przez przypadek albo niechcący z różnych przyczyn wjechał na to skrzyżowanie. Nie, nie akceptujemy takich zachowań generalnie. Natomiast to właśnie sygnalista, czyli osoba, która nagrała takie zdarzenie, jest tą osobą, która ujawnia i wskazuje jakby odpowiednim organom, informując przez to ujawnienie, właśnie dając możliwość podjęcia działań odpowiednim organom. Kto jeszcze jest sygnalistą? Pracownik. Pracownik i nie tylko tutaj pracownik księgowości, pracownik wysokiej rangą, który powiedzmy ma dostęp do bardzo szerokiego zakresu informacji. Każdy pracownik, który wejdzie w posiadanie informacji, które z jego perspektywy mogą już nosić znamiona, że coś jest tutaj nie tak, ma prawo dokonać zgłoszenia. O ochronie będę mówić w kolejnym naszym odcinku, ale przejdźmy dalej do tych sygnalistów. Kto tym sygnalistą może być? Mówiłam pracownik, mówiłam każdy obywatel, każdy urzędnik. Właśnie, sygnalistą może być także nasz klient, który na przykład startując w przetargu poweźmie informację, że generalnie kryteria czy sam przetarg może nie był do końca w sposób właściwy przeprowadzony. Klient, kontrahent. Nasz kontrahent, jeżeli jesteśmy dużą firmą, może być także sygnalistą. Generalnie sygnalistą może być każdy z nas, ale dalsze postępowanie w zakresie sygnalisty, to z jaką ochroną jest związane bycie sygnalistą, o tym powiem w kolejnym naszym spotkaniu. Natomiast teraz chciałabym tylko wskazać, że są już aktualnie obowiązujące przepisy w naszym kraju, które osobę taką dokonującą zgłoszenia nieprawidłowości chronią. W pierwszej kolejności należy tutaj przywołać ustawę o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy, która wprowadza instytucję sygnalisty ochrony takiej osoby zgłaszającej nieprawidłowość wynikającą między innymi z naruszenia tej ustawy i tego typu ścieżkę postępowania w zakresie tego, co robić z taką informacją, która trafiła od sygnalisty do organizacji. Kolejnym sektorem, gdzie mamy do czynienia z sygnalistami, jest branża finansowa. Zarówno prawo rynku kapitałowego, szeroko rozumiane, jak i prawo bankowe przewidują instytucję sygnalisty, zgłoszenia nieprawidłowości.
oraz zapewnienia odpowiedniej ochrony osobie dokonującej zgłoszenia nieprawidłowości. W kolejnym odcinku już za tydzień, gdzie spotkamy się z bardzo ciekawym gościem, powiemy trochę o kuchni sygnalisty, czyli jak w organizacji podejść do weryfikacji sygnalisty, jak postępować ze zgłoszeniem, co zrobić z tym zgłoszeniem, jak je zbadać, do jakich jednostek w firmie, instytucji raportować i jak postąpić, jak zakończyć taką sprawę sygnalisty w sposób zgodny z prawem i oczywiście działając w interesie organizacji, w której takie zgłoszenie nastąpiło. W związku z tym chciałam bardzo Państwa serdecznie zaprosić na przyszłotygodniowy odcinek Compliance Update, w którym spotkamy się z bardzo ciekawym gościem. Dziękuję ślicznie.